Witam Państwa po meczowej konferencji prasowej. Śląsk wygrywa drugie spotkanie z rzędu we własnej hali. Dziś przeciwnikiem był Trefl Sopot. Z nami Emil Rajkowicz, także Kamil Chanas. Oddajemy głos trenerowi Rajkowiczowi.
Congratulations to both teams. Trefl was a very good opponent. They were fighting, but we were better and we won.
Gratulacje dla obu ekip. Trefl był bardzo twardym rywalem, ale dziś byliśmy lepsi i wygraliśmy.
You ask.
Cieszymy się ze zwycięstwa. Byliśmy, też mi się wydaje, że jesteśmy lepszym zespołem. Chcieliśmy bardzo wygrać i wygraliśmy.
Don't let him go in, Radek.
Mają Państwo jakieś pytania?
Nie.
Dziękuję. I przechodzimy do drugiej części konferencji prasowej. Z nami szkoleniowiec Trefla Zoran Martić, a także rozgrywający Paweł Dzierżak. O kilka słów pomeczowego komentarza prosimy trenera Marticia. Coach, your comments about night's game.
We just couldn't find solution, defensive solution for Ikovlev in second half. When he started playing on power forward position, we tried many different options. It just didn't work. He created many shots for him and for himself, and this was the main problem for us. So we just couldn't solve this. That's the reason why we lost.
Nie potrafiliśmy zatrzymać przede wszystkim w drugiej połowie Denisa Ikowlewa, który kreował sobie pozycję, a także odgrywał do kolegów. Kiedy grał na pozycji numer 4, również mieliśmy problem z tym, żeby znaleźć jakieś rozwiązanie i dlatego tak naprawdę przegraliśmy dzisiejsze spotkanie. Dziękujemy trenerowi Marticiowi i teraz oddajemy głos rozgrywającemu Sopocian Pawłowi Dzierżakowi.
Cały mecz praktycznie przez 38 minut graliśmy dobrze. Graliśmy w miarę tak, jak chcieliśmy, wygrywaliśmy. No a tak jak trener powiedział, w końcówce praktycznie grając jedną taką samą akcję, to pick and roll, czwórka z piątką, nie mogliśmy jej zatrzymać, mogliśmy się skomunikować dobrze w obronie, o jej obronić po prostu i tak jak trener powiedział, Ikovlev po prostu nas zabił w końcówce. Dziękuję.
Dziękujemy Pawłowi Dzierżakowi. Mają Państwo jakieś pytania do gości z Sopotu? Bardzo proszę.
One question to coach. So why you could stop Ikovlev in the first half and you couldn't stop him in the second half? Just because of that he changed the position from 3 to 4?
He played on four position also in first half, but it's a good question. I don't know why he couldn't.
Na pytanie, jak to się stało, że Denis Ikowlew w pierwszej połowie rzucił tylko 2 punkty, a w drugiej Trefl nie potrafił go zatrzymać?
Not all the time, but some minutes he got on four position also.
Trener Martić odpowiedział, że nie wie, jak to się stało, że w pierwszej połowie go zatrzymali, w drugiej nie. Podkreśla to, że grał również w pierwszej połowie jako power forward, oczywiście w drugiej trochę dłużej.